Czekaj, jeszcze
Dzień dobry, a więc wyruszamy w kolejną podróż. Tym razem jednak za granica, niedaleko. A gdzie dokładnie, no to pewnie za chwilę się przekonacie. Jest siódma trzydzieści dziewięć, o dziewiątej wylot. Tak późno na lotnisku nie byliśmy jeszcze nigdy. Trasa do Katowic, dawno stąd nie lecieliśmy. Jakoś nam się zapomniało, jak to wygląda i wyjechaliśmy, można powiedzieć, troszkę za późno. I teraz się stresujemy, czy uda się dojść. A szczerze mówiąc, no powinniśmy już tam być i wszystko sobie załatwiać. A tutaj jeszcze dwadzieścia pięć minut na nogach pokazuje G P S do terminala, no albo cztery minuty autokarem. Ale jak popatrzyliśmy sobie na naszą rezerwację miejsca na parkingu, no to nie mamy zapewnionego transportu, czego nie zauważyłem, kupując to miejsce parkingowe. No i się teraz zastanawiamy, czy wpuszczą nas do tego autobusu, który tutaj stoi. No ja mam nadzieję, że tak. Szczerze, to to nie jest, nie jest nasz samolot, bo my lecimy Wizz Airem, Ryanairem, ale ledwo, ledwo się tu dostaliśmy, bo oczywiście wybraliśmy nowy terminal. Nie wiem, od kiedy ten terminal B jest tutaj w Katowicach dostępny, ale jeszcze nigdy z niego nie lecieliśmy, a staliśmy do tego, co jest na dole, pewnie terminala A. Ja mam nadzieję, że z tym plecakiem będę mógł wejść, bo jest on troszkę za duży, ale zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Tego się obawiam najbardziej. On ma wymiary bagażu, bagażu podręcznego, no tego kupowanego, jak mała walizeczka. Basia, co przeżyliśmy przed chwilą?
Kontrolę.
Kontrolę. Tak jak wam przed chwilą mówiłem, ten plecak musieliśmy ścisnąć, wyciągnąć kilka <laughs> rzeczy i sprawdzić, czy się zmieści. No, w tej Ryanairowskiej puszce.
Mogłam to nakręcić, jak wchodzi.
No, ale, ale się udało.
Jak wylecę.
Ale znowu się przepakowaliśmy z powrotem troszkę, więc mam nadzieję, że nie będą kazali mi robić tego drugi raz, bo nie chce mi się po raz kolejny wyciągać rzeczy. Ale w każdym razie, no, muszą nas wpuścić. Dobry test plecaka. Polecamy. Tą firmę pewnie mało kto zna, więc potem, potem opowiemy o niej więcej.
Bo jest z Niemiec.
Tam jest mój oprawca. Ale się udało. Wygraliśmy tę walkę. No to jesteśmy w Wenecji. Właśnie wyruszamy w stronę transportu wodnego, tak zwane vaporetto. Mamy dziesięć minut na nogach, to jest wszystko połączone bezpośrednio z lotniskiem. Ja jestem zaskoczony wielkością tego lotniska Marco Polo, bo jest gigantyczne i latają w każdym kierunku na świecie. No oczywiście oprócz Rosji i Ukrainy w tej chwili. No ale mniejsza z tym. Mamy trochę czasu, bo jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt jeden, a o trzynastej dopiero możemy zameldować się w hotelu. Tak de facto nie musimy się spieszyć. Basia? Nic nie powiesz?
No nie wiem co.
<laughs>
Potem powiem.
A więc tak, bilety na wodny bus do Wenecji piętnaście euro w jedną stronę, dwadzieścia siedem w dwie strony. My kupiliśmy sobie to wszystko w takim oto biletomacie. No piętnaście euro to no mało nie jest, za osobę oczywiście. Tak wyglądają. Zobaczmy, jak się to będzie jechać. Są tu jeszcze takie taksówki prywatne, wodne, no ale je odpuściliśmy. Tu jest linia B, a mamy iść na linię A. Czyli może tam z drugiej strony właśnie. Ha. Życie podróżnika takie już jest. Chyba nie tu właśnie. Tym panem będziemy płynąć, tą łodzią, tym panem. Jest to linia pomarańczowa. Co ciekawe, bo był pewien problem, tak jak widzieliście, z tym, żeby wybrać odpowiednią linię. Ostatecznie się udało. Jest to linia pomarańczowa, która popłynie do Wenecji. Tamta druga płynie w inne miejsce, jest to linia niebieska. No i linia niebieska ma też oznaczenie literką B. Linia pomarańczowa również powinna mieć takie oznaczenie, jest to literka A, powinna być literka A, ale takowej nie posiada niestety. No i przez to byliśmy w lekkiej konsternacji. Na szczęście wszystko się udało, znaczy mamy nadzieję, że się udało i za dwie minuty powinniśmy tym cudem odpłynąć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okay, I'm not sure it was on.
Thank you.
A tam popływamy jak coś.
Chodź, proszę. Jeszcze jeden. No to siedzimy, słuchajcie.
Thank you.
Thank you.
Ściągnij sobie maseczkę.
Jesteśmy, Basia. Udało się i dobiliśmy do brzegu na stacji Gulie. Gulie. Zapomniałem o tym, że maseczki tylko w transporcie publicznym we Włoszech według włoskiego prawa, jak powiedział nam. Okej, jak powiedział nam pan. Jesteśmy w takiej starszej, nie Bardzo turystycznej części Wenecji, bo tutaj mamy swój lokal do spania. Hotel. Hotel Santa Lucia. Za godzinę niby mamy możliwość zakwaterowania, ale jak na razie ja jestem zachwycony Wenecją. Wszyscy mówili, że jest bardzo brzydka, a według mnie jest bardzo ładna.
Zgadnijcie, co Patryk robi.
Pracuję.
To jest...
Pracuję, pracuję.
To jest ta nasza Gulgie. Nie mam żadnego pojęcia, co to znaczy. No chyba, że to jest jakieś nazwisko. Weszliśmy sobie do takiego parku Savoranian. Nian, Savoranian. Francuskiego nie róbmy. I nie wiem, czy słyszycie. Nie wiem, gdzie to jest. Ale musicie to słyszeć. Strasznie głośno. Nie wszyscy pewnie widzieli u mnie na Instagramie, pokazywałem ostatnio, jak sadzimy sekwoje, jak też kupiłem mamutowce. Meta sekwoja akurat. No to takie będą u nas w ogródku. A, a, rodzice jeszcze takiej nie mają. A my będziemy mieć. Tak będzie. Tam jest jeszcze jedna. Za tym pniem, za tym pniem, tam jest jeszcze jeden pień. I jest tam jeszcze jedna z takim krzywym pniem. O, to. To też jest. Tam jest jeszcze jedna. Ogólnie same sekwoje tutaj. O, cholera. Ale mewka. Słuchajcie, udało się. Jesteśmy w pokoju. Hotel Santa Lucia, Albergo Santa Lucia. Udało się, jest już pokój dostępny. Jest klimatyzacja. Znajduje się on mniej więcej dwa kilometry od y, głównego placu w Wenecji. Dla nas to są obrzeża, dla niektórych może to być ścisłe centrum. Znaczy dla nas to jest y, ścisłe centrum, dla niektórych mogą być to obrzeża. Przepraszam was, ale nagrywam to po raz drugi, bo przed chwilą nagrałem dwie minuty filmiku, ale nie włączyłem sobie mikrofonu i nawet nie zauważyłem, że te paski, które mi tutaj wskazują, czy jednak dźwięk się zbiera, jednak nie funkcjonują. No, w każdym razie pokój tysiąc pięćset złotych za dwie osoby za trzy noce. Raz, nie jest to luksus, chociaż ja się spodziewałem czegoś gorszego, więc myślę, że możemy to luksusem nazwać. O!
A tutaj jeszcze ze, że ze śniadaniami.
A, tak, z, z, ze śniadania jeszcze też są od godziny kolacjone od ósmej do dziesiątej.
No.
Ja cały czas jestem pod wrażeniem naszego nowego plecaka, o którym już wam trochę wspominałem, ale pewnie w przyszłości powiemy coś więcej, bo nie jest to firma, którą wszyscy dookoła znają. My też nie znaliśmy, po prostu kiedyś Google nam podpowiedział, więc szczerze mówiąc, to podsłuchiwanie przez Google'a czasem coś daje, bo pewnie byśmy nie znaleźli tego plecaka bez tych reklamowych podpowiedzi. Jest klimatyzacja, jest blisko centrum, będziemy mieli co jeść, czego chcieć więcej. Dla mnie Wenecja jak na razie jest przepiękna. czternasta, wyruszamy W podróż dzisiaj. Tam za mną nasz hotelik. Cały czas jest tak gorąco, że parno. Ciężko się oddycha. Jak nazywa się właśnie nasza dzielnica? Cannaregio. To jest nasza dzielnica, słynąca z, z tego, że można tu teraz spotkać Żydów i muzułmanów. A kiedyś była to dzielnica pełna ambasad, ale wszystkie ambasady w tej dzielnicy może upadły, to nie jest dobre stwierdzenie, no ale zostały przeniesione i teraz, jak mówi przewodnik, jest to kosmopolityczna dzielnica. I robotników, no ale tak wcześniej mówiłem, że jest mniej turystyczna, po tym co potem widzieliśmy, no to mało turystów to to nie jest. Pierwszy widok na Grande Canale. No tutaj już tych ludzi jest zdecydowanie więcej. Ja myślałem, że to już jest ten słynny most. Basia mi powiedziała, że nie, że to jeszcze nie ten. Mam nadzieję, że to nie ten, bo ten akurat wielkiego wrażenia nie zrobił. Ale tak jak w Polsce, są w Europie zazwyczaj w zwykłych miastach, możemy mówić o korkach na ulicach, to tutaj no niewiele brakuje, żeby korki po, powstały właśnie na tym wielkim kanale. No jest to zdecydowanie bardzo ciekawe do obserwacji, jak wszystko to funkcjonuje. Po drugiej stronie mamy też dworzec, dworzec z przystanią do Vaporetto. Mam nadzieję, że tak się to nazywa. A mi żona powiedziała, ja tak powtarzam. Ogólnie na razie zjedliśmy sobie to, co przywieźliśmy z Polski, no ale pewnie jeszcze wieczorem zdecydujemy się na jakieś, jakąś kolację typowo włoską. Żar z nieba gigantyczny. Pogoda się nie wybiera. Lepsza taka, niż jakby miało padać. Giacomo, bo na pewno będziesz oglądał, a my nie wiemy, więc wygląda nam to na więzienie z tego względu, że przybliżam. Tutaj mamy kolce, a tu mamy wieżyczkę, jest, są kamery. Wygląda to jak miejsce jakiegoś posterunku. Okna, kraty, zarówno tu, jak i tu. No i mamy napis Fondamenta de Santa Maria Maggiore. To jest pewnie, no nie wiem, albo ulica, ten napis, a to i tak jest więzienie. No musisz mi, Giacomo, powiedzieć. Hej, hej, znawcy, czy to jest jedna i druga duża paulownia? O, taka wielka. Tam jest ta. Tak czy nie?
Dotarliśmy na brzeg wyspy, czyli nad morze. I tamte to są kolejne wyspy. Niestety, ja jak to da, ja zawsze jestem nieprzygotowany, więc ciężko mi powiedzieć, jakie to są wyspy. A tutaj po raz kolejny mamy stację Vaporetto, czyli tutejszego transportu publicznego. A Basia przygotowuje nam konstrukcję do zrobienia Instaxa. Ostatni z tej paczki. Pierwszy w Wenecji, ale mamy jeszcze jeden zestaw.
Chodź, bo, chodź, bo ciepło.
Gdzie mam iść?
No zrobić zdjęcie.
A, i chcesz już uciekać.
Mhm, cześć do ciebie.
Jest bardzo gorąco, ale mi to jakoś szczerze mówiąc nie przeszkadza. Ja jestem w nowym miejscu, więc trzeba czerpać. No to lecimy robić Instaxa. Słuchajcie, tak się starałem. Tutaj konstrukcja, proszę. Pięknie. Basia, jaki to jest kwiat? To jest oleander. Posłużył nam w tym wypadku za statyw. I pokaż, co wyszło. Proszę, jakie piękne zdjęcie. Z racji tego, że jest tak gorąco, mój zegarek pokazuje trzydzieści dwa stopnie, ale odczuwalne.
Dla kogoś niestety, a dla kogoś stety.
Nie wiem, co moja żona miała na myśli, czy, czy to może już to, co postanowiliśmy, żeby nas schłodziła, więc aperol z oliwką pierwszy we Włoszech podczas tej wyprawy. No i siedzimy sobie przy Morzu Adriatyckim, bo żona też tu mnie prawie oszukała i mówi, że nie no, Śródziemne. Ja tak sobie zdałem sprawę, że miałem kiedyś zajęcia na włoskim na temat tych mórz, nad którymi leży, leżą Włochy. No i mój ulubiony nauczyciel włoskiego Giacomo, którego serdecznie pozdrawiam po raz dwudziesty w tym odcinku, uświadomił mnie, że to nie jest takie proste. Śródziemne to tam tylko w jednym miejscu. A tu mamy Morze Adriatyckie. Po drugiej stronie mamy dwie wyspy. Ja już się douczyłem, ale jak się nazywają, to przedstawi wam moja żona, Basia. Jakie wyspy są po drugiej stronie?
Giudecca.
Giudecca i
I druga to jest coś tam Sant Maggiore.
Maggiore, Maggiore, coś takiego.
Taka mała.
Malutka. Na jedną z nich wybieramy się być może jutro, Giorgio Maggiore. Jakby coś, to Giacomo nas poprawi w komentarzu, więc nie ma sprawy. O, tam sobie jedzie. Nie wiem, czy widzicie. Tu wam pokażę. Oni na otwartym słońcu u góry wszyscy stoją. Współczujemy. No nie jest to idealna pogoda do zwiedzania jakiegokolwiek miasta, jakiegokolwiek miejsca. Wydaje mi się, że to jest jedyna pogoda, która nadaje się do leżenia nad basenem, sączenia drinków, po prostu odpoczywania. No ale trzeba jakoś się do tej pogody zaaklimatyzować. Mam nadzieję, że jutro już będziemy się czuć z tym wszystkim lepiej. To?
Myśleliśmy, że to jest śmieciara, ale to jest chyba jakiś statek, który przewozi gruz. No raczej tak. Nie no, gruz. Albo w sumie to nie wiem. Nie zdziwiłoby mnie to, jakby to była śmieciara, ale o tym opowiem wam dzisiaj wieczorem. Ale chyba, chyba raczej gruz. W każdym razie cie-, ciekawe. Spacerując sobie weszliśmy do kościoła i jest tutaj taka zielona belka, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co to jest. Taka kolumna leżąca, w niej są wyrzeźbieni najprawdopodobniej jacyś święci, ale o co w tym wszystkim chodzi, to nie wiem. Co więcej, takich belek tutaj jest więcej. Ze szkła.
Mhm.
Czyli żonka już wie.
Tak, bo ja wszystko wiem.
Opowiedz. To opowiedz nam.
To jest instalacja takiego pana i ma przedstawiać życie. To ma być, ten centralny to jest jakoś na wzór złożonego ciała, jako też Jezusa Chrystusa i że ona jest zielona. Ale nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Słuchajcie, mogłoby się wydawać, że nad nami jest tylko jakiś zwykły posąg na dachu jednej z kolejnych pięknych budowli. A tymczasem to jest posąg, który się obraca i wskazuje kierunek wiatru. Więc no, bardzo ciekawe. Myślę, że to doskonale widać. No to możemy powiedzieć, że Basia zaliczyła kąpiel w Morzu Adriatyckim. Jest. A tam właśnie jedzie policja na sygnale. Nie, to życie... Jakbym oglądał bajkę, w której życie by właśnie tak wyglądało, to bym powiedział, że jest to mocno naciągane. Czyli życie bez dróg, tylko, tylko stateczkiem. Tu się wszystko zgadza.
Ciekawe, do kogo on ten pewnie była.
I to funkcjonuje, czyli każdy zamiast samochodu ma swoją motoróweczkę.
Może była jakaś.
Jednak to jest śmieciara. Tamto wtedy to nie była śmieciara. Ta jest zdecydowanie mniejsza. No w sumie tak, bo gdyby musiała między tymi małymi uliczkami się przeciskać taka wielka, no to byłoby to niemożliwe. Musi być jednak mobilna. Ogólnie w miejscu, w którym przed chwilą siedzieliśmy, to ma być jedno z ulubionych miejsc do spędzania czasu, takiego relaksu dla miejscowych Wenecjan. Kilku, myślę, widzieliśmy tu miejscowych, też było sporo turystów, takich jak my. Ale całkowicie to nie dziwi, bo teraz podczas dnia jest tutaj cień, więc jest to wiele przyjemniej, można sobie zmoczyć nogi. A zaś gdy jest chłodniej w całej Wenecji, to tu podobno jest cieplej. Autorem wszystkich informacji, które posiadam, jest oczywiście moja żona, ale ja mogę wam je przekazać. W ogóle mam takie przemyślenie, że ta Wenecja trochę mi przypomina Porto momentami. Jest tak ładna jak Porto. Oczywiście tam była rzeka, a tutaj no te, te kanały raczej mają słoną wodę. No mają słoną wodę, bo pochodzą z morza, więc nie można tego tak traktować, ale No i jest jakiś taki podobny vibe. Wyobrażacie sobie tu mieszkać i mieć okna z jednej strony na drugą? Tak wygląda to całe. Ciekawie, ciekawie. A tam Barbarita. Ogólnie jest godzina osiemnasta, my zmierzamy w stronę placu Świętego Marka. Ja odczuwam już lekkie zmęczenie, to zmęczenie przede wszystkim tym ciepłem, bo skwar jest, jest nieco męczący. No i też nie jedliśmy obiadu, więc będziemy gdzieś, na pewno nie na placu Świętego Marka, bo tam będzie najdrożej, ale szukać miejsca, gdzie będziemy mogli spocząć, spokojnie znów coś wypić i zjeść. Zdecydowaliśmy się na jedzenie w restauracji. Mieliśmy nazwę na menu, ale nam zabrali niestety. W każdym razie był tu taki set menu, taki no, zestaw dnia, można to nazwać, gdzie mamy pierwsze danie, drugie, miks sałat do tego i deser za dwadzieścia siedem euro. No nie jest to taki zestaw jak na Teneryfie za dziesięć euro mieliśmy taką samą ilość <laughs> rzeczy. No tam była zupa, drugie danie, de- deser albo kawa. Mamy nadzieję, że będzie smaczne. Ja będę miał lasagne na pierwsze danie i potem grillowanego kurczaka. Basia wzięła sobie spaghetti z frutti di mare e, oraz miks smażonych ryb. To tak właśnie było zapisane. Co to będzie, to nie mamy pojęcia. Zobaczymy. No i z pewnością to zobaczycie. Dotarliśmy na plac Świętego Marka i jesteśmy pozytywnie zaskoczeni przede wszystkim tym, że nie ma tak wielu ludzi, jak wszyscy nas wcześniej ostrzegali, że będzie tłum. Oczywiście słyszeliśmy, że tak naprawdę tłumy są w środku dnia, gdy przyjeżdżają tu wycieczki na jeden dzień, a rano i wieczorem jest tych osób zdecydowanie mniej. No i teraz naprawdę było mniej. Pierwsze skojarzenie Basi to rynek w Krakowie. Troszkę ładniejszy, ale jednak. Niestety wszędzie, gdzie jesteśmy, to najsłynniejsze i najpiękniejsze budowle zawsze mają wokół siebie rusztowania. Ja rozumiem, że trzeba to konserwować, naprawiać, dbać o to, żeby dobrze wyglądało, no ale wszędzie, gdzie jesteśmy, to tylko sobie wyobrażamy, jak dobrze to wygląda, bo wygląda to fajnie, ale od spodu zawsze jest rusztowanie, które wszystko niestety psuje. My powoli będziemy zmierzać już w stronę swojej kwatery. Myślę, że około dziesięć kilometrów zrobiliśmy. No i przed nami jeszcze trzy ciekawe dni w Wenecji. Ja jeszcze nie upolowałem sklepu F C Wenecja, więc to też w najbliższych dniach.
Trafiliśmy do sklepu, który jest rajem dla Basi, bo jest to sklep z żelkami. cztery euro za sto gram. I są przeróżne. Basia, co tam masz?
Wziąłem pająka takiego. Mogłabym wziąć takiego banana, ale on już będzie kosztował pewnie z dwie, ze sto gram.
No, jest duży.
Ale mogę wziąć kolorową malinkę.
Kolorowe malinki.
Na przykład takie. No, proszę bardzo.
Piłkę tenisową.
Tenisową?
Tak, tak, tak.
Taką? Ale ona nie jest miękka. Jest ciężka.
Musi, musimy zabrać piłkę tenisową, tak.
Tak? Dobra.
Ciao.
Aha.
You have five nineteen, five nineteen by car?
Yes.
Okay, five nineteen, please. Okay.
Yes, thank you so much.
five nineteen me. Thank you too. Bye bye.
Co?
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
Dodało ci siły?
Tak, bo ma...
Próbujemy po jednej?
Tak.
No to dawaj. Ty pierwsza.
Jakie pierwsze chcesz brać?
E, ty pierwsza próbujesz.
Cytrynka.
No to dawaj.
No nie, no taki oryginalny smak.
Dobra, dodaj mi. O, smak. Trzy cytryny. Fajne, ale cytryna powinna być bardziej kwaśna, według mnie. To jest za słodka, ale w porządku.
Ale mam super banana.
Mamy giga banana. Takie urozmaicenie na koniec dnia. Ale to będziemy jeść w pokoju.
Ale to potem, no.
Dotarliśmy. Dotarliśmy, chociaż nie było to łatwe. jedenaście kilometrów od y, spotkania z Aperolem. E, I od tego czasu... Ah, I od tego czasu sobie chodziliśmy i spacerowaliśmy. Przyznam szczerze, zmęczył mnie ten gorąc. Basie raczej też. I to aż w taki sposób, że zaczęliśmy myśleć, czy w jeden dzień nie pojechać gdzieś na plażę i się wykąpać. Bo wiemy, że w Wenecji są takie miejsca, tylko nie wiemy, jak daleko od naszego miejsca. Zbierzemy to pod uwagę. Zaszliśmy też do sklepu F C Wenecja i to, jak ten sklep wygląda, jeszcze wam nie pokazałem, pokażę wam to potem. Ale to jest naprawdę jak butik modowy. I trochę się obawiam tych cen koszulek tam, ale pójdziemy, jak będzie otwarty, było tylko do dwudziestej, a byliśmy już o wpół do dziewiątej. Ale dzisiaj to już wszystko, nie mamy siły. Dobranoc. Yy, buonasera. I arrivederci.